Hej, cześć, witajcie, z tej strony GAME SIM. Dzisiaj zagram sobie w ETS2, czyli Euro Truck Simulator 2. Dzisiaj przewieziemy wełnę do Brna. No dobrze, jedziemy. Włączamy silnik i jedziemy. Chwila. O, teraz. No dobrze, już zaczynam od informacji. Bo niestety, jeśli chodzi... Jest taka jedna informacja, która może niektórych zasmucić. A konkretnie to, że no nie mogłem znaleźć nikogo, a tego co chciałem to nie mogę. Kto by chciał, jeśli chodzi, zagrać ze mną na multiplayer. No niestety. To jest taki problem. Tak. No nie mogę nic z tym zrobić, bo też nie znam zbyt dużo osób, z którymi mógłbym pograć w Euro Trucku. Dobrze, no druga informacja to jest taka, że jeśli ktoś się interesuje też ciężarówkami, ale tak na przykład bardziej, to może ktoś zajrzeć na mój drugi kanał. Nazywa się Ciężarówki Historia. Teraz podlinkuję. No i on się tam skupia właśnie na historii marek, ciężarówek i innych takich sprawach. I tam pojawia się historia marki Volvo, więc myślę, że niektórych też zainteresuje. Jeśli chodzi, to też inna rzecz, taka już bardziej prywatna, że jakby ktoś grał w właśnie ETS-a, no to może się tam spotkać ze mną można na TruckersMP, bo założyłem niedawno profil i jeśli ktoś gra, no to może do mnie dołączyć i na przykład pojedziemy razem konwój. No dobrze, a ja już tutaj kończę. No i słyszymy się po przyspieszonym tempie.
No dobrze, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, że chcecie takich więcej. Ja się postaram w przyszłym odcinku, żeby zdobyć ten piąty level i możliwe, że zrobić jakiś tuning ciężarówki. No a ja się już żegnam i cześć.